Dzień dobry, miło mi Państwa powitać z Częstochowy, Rafał Darżynkiewicz i zaprosić na mecz szóstej rundy drużynowych Mistrzostw Polski pomiędzy Włókniarzem Częstochowa, Beniaminkiem pierwszej ligi, a Morawskim Zielona Góra. Za chwileczkę prezentacja około 5000 kibiców częstochowian, którzy przyszli dopingować swoją drużynę. Także nieliczna grupa zielonogórskich kibiców, którzy liczą na bardzo dobry występ zielonogórzan tutaj w Częstochowie, a wręcz na zwycięstwo.
Serdecznie witamy aktorów dzisiejszego spotkania, drużynę Morawskiego Zielona Góra i Włókniarza Częstochowa.
Drużynę zielonogórską tradycyjnie do prezentacji przyprowadził trener, menadżer drużyny zielonogórskiej Czesław Czernicki. Z numerem pierwszym w drużynie zielonogórskiej wystartuje Jarosław Szymkowiak. Razem z Jarosławem Szymkowiakiem w parze z numerem drugim wystartuje Zbigniew Krakowski. Z numerem trzecim wystartuje ten, który przed tygodniem obchodził jubileusz dwudziestolecia startów, czyli Andrzej Huszcza. Numer 4 Piotr Kuźniak. Z numerem piątym zawodnik zagraniczny w drużynie zielonogórskiej Henka Gustafsson, znakomity Szwed, dziś w barwach drużyny zielonogórskiej. Z numerem szóstym Mariusz Szańczuk jako pierwszy młodzieżowiec, jako drugi młodzieżowiec z numerem siódmym Tomasz Kruk i zawodnikiem rezerwowym w drużynie zielonogórskiej będzie Grzegorz Walasek.
Ufundowanym przez Jana Migalskiego i
Dawaj. Z numerem dziewiątym w drużynie gospodarzy Włókniarza Częstochowa, ten, który przed tygodniem znakomicie jeździł na zielonogórskim torze, Sławomir Drabik. Z numerem 10 w drużynie gospodarzy wystartuje Dariusz Rafalik. Z numerem 11 przed rokiem w barwach rzeszowskiej Stali, obecnie w drużynie Beniaminka pierwszej ligi Janusz Stachyra. Z numerem 12 wielki pechowiec przed tygodniem w zawodach z okazji dwudziestolecia startów Andrzeja Huszczy, wychowanek Rybnickiego Rowu Eugeniusz Skupień. Z numerem 13 w drużynie gospodarzy zawodnik zagraniczny Jan Stechman. Z numerem 14 pierwszy zawodnik młodzieżowy w drużynie Włókniarza Częstochowa Sebastian Ułamek. Jego kolegą jako młodzieżowcem będzie Rafał Osumek, on z numerem 15, a zawodnikiem rezerwowym w drużynie Włókniarza Częstochowa jest Piotr Ułamek z numerem 16. Jeszcze pamiątkowe zdjęcia i za chwileczkę pierwsze emocje meczu szóstej rundy drużynowych Mistrzostw Polski pomiędzy Włókniarzem Częstochowa a Morawskim Zielona Góra.
Pozdrowienia od Antoniego Stupnia, który przebywa jeszcze w klinice w Piekarach dla wszystkich sympatyków czarnego sportu. Już o tym mówiłem, a danie linii startu i za chwilę prawdziwe emocje. Jedni i drudzy obiecali sobie to, że dziś walczyć będą ostro, ale fair. Nie ma dziś w Częstochowie pana sędziego Marka Czerneckiego, więc śnieg padać nie będzie.
Szymkowiak, Drabik, Krakowski, Rachwalik.
W kasku żółtym Jarosław Szymkowiak, w kasku czerwonym Sławomir Drabik, w kasku białym Zbigniew Krakowski i w kasku niebieskim Dariusz Rachwalik. To skład uczestników pierwszego inauguracyjnego wyścigu dzisiejszego spotkania. Taśma w górę, to najlepiej. Chyba zielonogórzanie, choć wszyscy równo. Jarosław Szymkowiak po wewnętrznej wyjdzie na prowadzenie. Tam trwa walka o drugą, trzecią pozycję. Drugi jedzie w kasku niebieskim, teraz wyprzedził go w kasku czerwonym Sławomir Drabik. Obok niego kolega klubowy Dariusz Rachwalik. Stawkę zamyka Zbigniew Krakowski. Prowadzi po bardzo dobrym starcie Jarosław Szymkowiak teraz po zewnętrznej atakuje Sławomir Drabik po zewnętrznej, ale wychodzi na prowadzenie nadal Jarosław Szymkowiak, teraz po wewnętrznej. Bardzo ładny atak Sławomira Drabika i on wyjdzie na prowadzenie, choć po zewnętrznej odbiera ten atak Jarosław Szymkowiak. Jarosław Szymkowiak drugi, teraz wyprzedza go Dariusz Rachwalik. Jarosław Szymkowiak spada na trzecią pozycję. Rozpadał się nad stadionem Włókniarza Częstochowa deszcz. Wydawało się, że wyścig zakończy się remisem 3-3 po znakomitym starcie Jarosława Szymkowiaka. A tutaj podwójne prowadzenie pary gospodarzy. Sławomir Drabik wykorzystał błąd Jarosława Szymkowiaka, choć Jarosław Szymkowiak ma jakieś kłopoty z motocyklem. Coś nie tak w motocyklu Jarosława Szymkowiaka i zwycięża w tym wyścigu Sławomir Drabik przed Dariuszem Rachwalikiem, Zbigniewem Krakowskim, a nawet linii mety nie minie Jarosław Szymkowiak, który ma defekt motocykla. 5-1 w pierwszym wyścigu i po pierwszym właśnie tym inauguracyjnym wyścigu prowadzą gospodarze 5-1.
Proszę Państwa, ja wiem, że trzymacie w dłoniach parasole, ale dawno nie zaczęło się tak dobrze spotkanie.
Potężna ulewa nad częstochowskim stadionem, a przed nami drugi wyścig. No nie najlepsze humory po pierwszym wyścigu, podwójne zwycięstwo pary gospodarzy, a teraz na starcie w kasku żółtym Andrzej Huszcza, w kasku czerwonym Janusz Stachyra, w kasku białym Piotr Kuźniak i w kasku niebieskim Eugeniusz Skupień. Ogromne opady deszczu, jakieś kłopoty na starcie. Nie wiem, czy sędzia puści zawodników. Tak, taśma w górę, kto najlepiej? Janusz Stachyra czy Andrzej Huszcza? Andrzej Huszcza chyba wyjdzie na prowadzenie, a po zewnętrznej jadą gospodarze. Janusz Stachyra, Eugeniusz Skupień, daleko, daleko z tyłu jedzie Piotr Kuźniak, prowadzi Andrzej Huszcza, a rzeczywiście już teraz nad częstochowskim torem rozpętała się istna burza, wieje wiatr, ogromne opady deszczu, zawodnicy mają kłopoty z opanowaniem motocykla, ale teraz Eugeniusz Skupień próbuje atakować Andrzeja Huszczę po zewnętrznej. Nie daje rady, prowadzi nadal Andrzej Huszcza, kapitan drużyny zielonogórskiej, choć bardzo, bardzo blisko.
Jedzie Eugeniusz Skupień i Janusz Stachyra. Bardzo mocno pada. Nie wiem, pełen podziwu jestem dla zawodników, że w takiej ulewie rozgrywają ten drugi wyścig dzisiejszego spotkania. Myślę, że za chwileczkę sędzia zawodów, pan Krzysztof Woźniak z Wrocławia, przerwie te zawody, bo na stadionie jest ogromna ilość wody. Zwycięża w tym drugim wyścigu Andrzej Huszcza, choć jeszcze jedno okrążenie. Wydawało się, że zawodnicy już przejechali 4 okrążenie. Nie widzę tutaj z naszego stanowiska, zasłaniają wszystko parasolki. Jeszcze jedno okrążenie, ostatni łuk. Zwycięży na pewno w tych anormalnych warunkach Andrzej Huszcza. Dla niego 3 punkty, 2 dla Eugeniusza Skupienia, 1 dla Janusza Stachyry, bez punktu Piotr Kuźniak. 3-3 w wyścigu drugim i po dwóch wyścigach nadal 4 punkty przewagi drużyny gospodarze. Gospodarze prowadzą 8-4 i myślę, że w tym momencie sędzia dzisiejszych zawodów, pan Krzysztof Woźniak, przerwie te zawody i albo będzie oczekiwał na poprawę pogody, albo też przełożone zostaną te dzisiejsze zawody. Widzą Państwo, jak wygląda częstochowski tor.
W wyścigu drugim w czasie 77 sekund.
Po blisko 30-minutowej przerwie spowodowanej pracami, aby doprowadzić częstochowski tor do stanu używalności, za chwileczkę rozpocznie się trzeci wyścig. W kasku czerwonym wystartuje Jan Stechman, Duńczyk w barwach Włókniarza Częstochowa. Obok niego w kasku żółtym zawodnik zagraniczny, ale z ekipy Morawskiego Zielona Góra, w kasku żółtym Henka Gustafsson, Szwecja. W kasku niebieskim wystartuje Sebastian Ułamek i w kasku białym Mariusz Szańczuk. To skład uczestników wyścigu trzeciego. W pierwszych dwóch, w pierwszym zwyciężyli gospodarze 5-1, w drugim w tych anormalnych warunkach zwyciężył Andrzej Huszcza. Remis i po dwóch wyścigach prowadzą gospodarze 8-4 i wyścig trzeci rozpoczęty. Kto najlepiej? Henka Gustafsson czy Jan Stechman? Jan Stechman, Henka Gustafsson. Wspaniała walka na pierwszym łuku. Henka Gustafsson na prowadzeniu. Za nim Jan Stechman. Ci dwaj zawodnicy już mają sporą przewagę nad trzecim Sebastianem Ułamkiem, a stawkę zamyka jadący daleko, daleko z tyłu Mariusz Szańczuk. Prowadzi Henka Gustafsson. I widzieliśmy go w inauguracyjnym spotkaniu z wrocławską Spartą Polsat. Wspaniale jeździł na zielonogórskim torze. Niestety wtedy ten mecz zielonogórzanie przegrali. No i dziś drugi start w tym sezonie w barwach Morawskiego. Henka Gustafsson ściągnięty w ostatniej chwili, ponieważ nie mógł przyjechać na to spotkanie awizowany Brian Karger. I Henka Gustafsson z wielką chęcią pojawił się w Częstochowie i startuje w barwach Morawskiego. Za nim Jan Stechman.
Kilka lat temu ten zawodnik jeździł w barwach rybnickiego Rowu. W tym roku skorzystał z oferty Włókniarza Częstochowa. Nic ciekawego na częstochowskim torze się nie dzieje. Oprócz pierwszego łuku myślę, że w późniejszym czasie nie będzie opadów deszczu i tor częstochowski się rozjeździ. Wspaniała jazda Henki Gustafsona. Otrzymuje sporą porcję braw od obiektywnej częstochowskiej publiczności. 3 punkty Henka Gustafsson, 2 punkty Jan Stechman, 1 dla Sebastiana Ułamka. Bez punktu Mariusz Szańczuk. Tak więc drugi remis w tym spotkaniu, 3-3 w wyścigu trzecim i po tych właśnie trzech wyścigach gospodarze nadal utrzymują trzypunktową przewagę, prowadzą 11-7.
Wyścig trzeci zakończył się remisowo. Pierwszy na linii mety Gustafsson, 3 punkty dla ekipy.
Dwóch zawodników, którzy po raz pierwszy w dniu dzisiejszym zaprezentują się na częstochowskim torze, ujrzymy w wyścigu czwartym. W kasku niebieskim wystartuje drugi z młodzieżowców drużyny częstochowskiej Rafał Osumek. W kasku białym drugi młodzieżowiec drużyny zielonogórskiej Tomasz Kruk. Stawkę uzupełniają w kasku czerwonym Janusz Stachyra i w kasku żółtym zwycięzca drugiego wyścigu Andrzej Huszcza. Taśma w górę, to najlepiej Andrzej Huszcza po zewnętrznej, on chyba wyjdzie na prowadzenie, choć atakują tam częstochowianie. Andrzej Huszcza prowadzi, za nim dwójka gospodarzy Janusz Stachyra, Rafał Osumek, a daleko z tyłu jedzie Tomasz Kruk, a Andrzej Huszcza prowadzi. W pierwszym swoim wyścigu zwyciężył, choć teraz bardzo zbliżył się do Andrzeja Huszczy Janusz Stachyra, ale ma kłopoty z opanowaniem motocykla. Jednak bardzo trudne warunki dają się zawodnikom, nawet tym bardzo doświadczonym, do jakich zaliczam Janusza Stachyrę we znaki. Trudno jest prowadzić motocykl. Tor jest śliski, choć dobrze przygotowany, bo jest możliwość, że po tej ogromnej ulewie zawodnicy mogą kontynuować zawody. Nic ciekawego się nie dzieje. Prowadzi Andrzej Huszcza. Bardzo dobrze wystartował. Dość blisko niego jedzie Janusz Stachyra. Trzeci Rafał Osumek, a stawkę zamyka Tomasz Kruk. Zanosi się na kolejny remis. Zawodnicy już na ostatnim okrążeniu. Dotychczas prowadzili 4 punktami. Gospodarze też utrzymają po tym wyścigu tą przewagę. A myślę, że w najbliższych zielonogórzanie będą chcieli zniwelować tą przewagę. Drugie kolejne zwycięstwo kapitana drużyny zielonogórskiej Andrzeja Huszczy. Dla niego 3 punkty, 2 punkty dla Janusza Stachyry, 1 dla Rafała Osumka, bez punktu Tomasz Kruk. 3-3 w wyścigu czwartym i po 4 wyścigach 14 punktów na koncie gospodarzy, a 10 punktów na koncie zielonogórskiego klubu.
Trudne są na razie warunki do walki. Zwyciężył w czwartym wyścigu Andrzej Huszcza, uzyskując czas 74 sekundy i 40.
Po raz drugi w dzisiejszych zawodach spotkają się obaj zawodnicy zagraniczni obu ekip. W kasku żółtym Gustafsson, w czerwonym Stechman, uzupełniają stawkę w białym Krakowski, w niebieskim Rachwalik. Najlepiej zawodnicy zagraniczni.
Prowadzi Henka Gustafsson, próbuje atakować Henkę po zewnętrznej Jan Stechman, ale teraz odpiera ten atak Henka Gustafsson. Rzeczywiście znakomicie jeździ ten zawodnik, ale teraz ogromny pech. Henka Gustafsson ma defekt motocykla na prowadzeniu i podwójnie prowadzą gospodarze. Jakiś pech drużyny zielonogórskiej. Prowadził Henka Gustafsson. Teraz z markotną miną zjeżdża na murawę częstochowskiego stadionu. Prowadzą podwójnie gospodarze w kasku czerwonym Jan Stechman, za nim jedzie w kasku niebieskim Dariusz Rachwalik, a stawkę zamyka Zbigniew Krakowski. Widzę, że jednak startuje na Jawie, nie korzysta z motocykla, który zakupił od Sławomira Dudka. Jest trzeci, duże różnice pomiędzy zawodnikami. Myślę, że mamy przed nami kolejny wyścig bez historii. Prowadzi niezagrożenie Jan Stechman, próbował walczyć z Henką Gustafssonem, a tego drugiego wyeliminował defekt motocykla już na pierwszym okrążeniu. 3 punkty Jan Stechman, 2 dla Dariusza Rachwalika, 1 punkt dla Zbigniewa Krakowskiego, a smutny wraca do parkingu częstochowskiego stadionu Henka Gustafsson. Defekt na prowadzeniu. 5-1 w wyścigu piątym i teraz po tym wyścigu prowadzą gospodarze 8 punktami.
Tak oto drugi w życiu start na torze częstochowskiego Włókniarza. Jan Stegman zakończył sukcesem.
Na ich koncie widnieje 19 punktów, zielonogórzanie mają punktów 11.
Szkoda, że nieszczęście spotkało Henka Gustafssona, wtedy satysfakcji byłoby więcej.
Miejmy nadzieję, że w następnych wyścigach pech opuści drużynę zielonogórską.
No cóż, oto oficjalne wyniki.
Już w szóstym wyścigu trener, menadżer drużyny zielonogórskiej Czesław Czernicki korzysta z rezerwy taktycznej. Otóż w miejsce Piotra Kuźniaka w kasku białym wystartuje pechowiec poprzedniego wyścigu, zawodnik zagraniczny zielonogórskiej ekipy Henka Gustafsson. On w miejsce Piotra Kuźniaka. Obok niego w kasku niebieskim młodszy z braci Skupieniów Eugeniusz Skupień. Antoni Skupień ma kontuzję, złamał nogę na turnieju z okazji Dnia Hutnika w Świętochłowicach. Życzymy temu sympatycznemu zawodnikowi szybkiego powrotu do zdrowia. W kasku niebieskim właśnie Eugeniusz Skupień. Obok niego Jarosław Szymkowiak. Miał defekt w pierwszym swoim starcie, przez długi czas prowadził, a najbliżej ogrodzenia częstochowskiego toru wystartuje w kasku czerwonym Sławomir Drabik, który w ostatnim czasie znakomicie spisywał się na turniejach w Zielonej Górze i na turnieju dziesięciolecia startów Sławomira Dudka i dwudziestolecia startów Andrzeja Huszczy. Gustafsson, Skupień, Szymkowiak, Drabik. Wyścig szósty rozpoczęty, znakomity start Sławomira Drabika. On wychodzi na prowadzenie. Sławomir Drabik na prowadzeniu, za nim Henka Gustafsson. Trzeci jedzie Eugeniusz Skupień, a stawkę zamyka Jarosław Szymkowiak. Prowadzi Sławomir Drabik, a kolejny defekt motocykla ma Henka Gustafsson. Oj, na nieprzygotowanym sprzęcie przyjechał Henka Gustafsson do Częstochowy. Drugi wyścig i drugi defekt i zamiast 3-3, na co liczyliśmy, mieliśmy także nadzieję, że pojedzie dobrze Jarosław Szymkowiak. Zanosi się na kolejne podwójne zwycięstwo pary gospodarzy. Prowadzi Sławomir Drabik, za nim Eugeniusz Skupień, trzeci jedzie Jarosław Szymkowiak, a znów płytę stadionu w Częstochowie przemierza Henka Gustafsson. Zawodnicy kończą trzecie okrążenie, prowadzi Sławomir Drabik. Obok tego meczu wczoraj odbył się mecz w Lesznie, gdzie Unia pokonała Motor Lublin 53-37. W Gorzowie znakomite spotkanie na pewno pomiędzy Bydgoską Polonią a Gorzowską Stalą. Kończy się wyścig szósty. Kolejne podwójne zwycięstwo pary gospodarzy. Tym razem Sławomir Drabik, dla niego 3 punkty, 2 punkty dla Eugeniusza Skupienia, 1 dla Jarosława Szymkowiaka. Defekt motocykla miał Henka Gustafsson. 5-1 w wyścigu szóstym i teraz już prowadzą gospodarze 12 punktami, 24-12. Przed nami jeszcze 9 wyścigów tego spotkania.
Sławka Drabika. Drugie miejsce i 2 punkty Eugeniusz Skupień.
W wyścigu siódmym dzisiejszego spotkania zaprezentują się przed nami młodzieżowcy obu ekip, z tym, że zgodnie z programem w kasku białym powinien pojechać Mariusz Szańczuk, a zastępuje go rezerwowy, także młodzieżowiec drużyny zielonogórskiej Grzegorz Walasek. On wystartuje w kasku białym. Obok niego w kasku niebieskim Sebastian Ułamek, w kasku żółtym Tomasz Kruk i w kasku czerwonym Rafał Osumek. To uczestnicy siódmego wyścigu spotkania pomiędzy Włókniarzem Częstochowa a Morawskim Zielona Góra. Wydawało się przed spotkaniem, że będzie to wyrównany mecz. Na razie tak nie jest. Popatrzmy. Walasek, Ułamek, Kruk, Osumek. To najlepiej. Na podwójne prowadzenie wyjdą gospodarze. Tak jest, próbuje tam o drugą pozycję walczyć Tomasz Kruk. Prowadzi w kasku czerwonym Rafał Osumek, za nim Sebastian Ułamek. Trzeci jedzie Tomasz Kruk, teraz atakuje po wewnętrznej. Odpiera ten atak Sebastian Ułamek, a daleko z tyłu jedzie Grzegorz Walasek. Próbuje atakować Tomasz Kruk, drugą pozycję. Po raz kolejny odpiera ten atak reprezentant gospodarzy Sebastian Ułamek. Podwójne prowadzenie pary młodzieżowej, pary gospodarzy.
Ułamek, Osumek, Tomasz Kruk próbuje walczyć, próbuje, ale na razie nie przynosi to efektu, a daleko, daleko z tyłu jedzie w kasku białym Grzegorz Walasek. Zawodnicy kończą trzecie okrążenie, nic się nie zmienia. Tak jak wyszli zawodnicy ze startu, tak też jadą przez trzy okrążenia. Teraz zwiększa przewagę nad Tomaszem Krukiem Sebastian Ułamek i czwarte kolejne podwójne zwycięstwo pary gospodarzy staje się faktem. Ku ogromnej uciesze kibiców częstochowskich zwycięża para młodzieżowców drużyny Włókniarza.
No i ręce zamiejscowało się do upadku. To byli juniorzy 72 i 80 setnych to czas triumfatora tego wyścigu Rafała Osumka.
3 punkty zdobywa Rafał Osumek, 2 punkty dla Sebastiana Ułamka, 1 punkt Tomasz Kruk, bez punktu Grzegorz Walasek.
Następnych, bo juniorzy są, oni właśnie potrzebują naszego poparcia, oni muszą ruszyć nasze siły.
Kolejne czwarte zwycięstwo 5-1 pary gospodarzy i po 7 wyścigach prowadzą zawodnicy Włókniarza Częstochowa 29-13, 16 punktów przewagi drużyny gospodarzy.
To wy tworzycie ten tor. A oto oficjalne wyniki. Pierwsze miejsce, 3 punkty.
W kasku czerwonym Janusz Stachyra, w kasku żółtym Jarosław Szymkowiak, w kasku niebieskim Eugeniusz Skupień i w kasku białym Zbigniew Krakowski. To uczestnicy ósmego wyścigu dzisiejszego meczu. O przewadze drużyny gospodarzy świadczy na pewno fakt, iż żaden z jej zawodników nie przyjechał jeszcze na metę jako ostatni. Czy tak też będzie w wyścigu ósmym? Stachyra, Szymkowiak, Skupień, Krakowski. Krakowski, znakomity start. Zbigniewa Krakowskiego jedzie na drugiej pozycji, prowadzi Janusz Stachyra, za nim Zbigniew Krakowski. Trzeci jedzie Eugeniusz Skupień, stawkę zamyka Jarosław Szymkowiak. Teraz Eugeniusz Skupień atakuje po zewnętrznej Zbigniewa Krakowskiego. Zbigniew Krakowski odpiera ten atak. Nadal utrzymuje drugą pozycję, teraz kolejny atak Eugeniusza Skupienia i on wyjdzie na drugą pozycję. Tak, prowadzi Stachyra, za nim Eugeniusz Skupień, zanosi się na kolejne podwójne zwycięstwo pary gospodarzy. Wydaje się chyba jednak w ogóle, że Zielonogórzan dziś tutaj w Częstochowie od ostatniej drużyny przed tym spotkaniem w tabeli czeka tęgie lanie. Stachyra, Skupień, walczył, walczył Zbigniew Krakowski, jednak nie dał rady Eugeniuszowi Skupieniowi, a jako ostatni jedzie Jarosław Szymkowiak. Zawodnicy już w ostatnim okrążeniu i chyba nikt nie jest w stanie odebrać kolejnego podwójnego zwycięstwa parze gospodarzy. Już cieszy się częstochowska publiczność, bo przewaga pary gospodarzy jest ogromna. 3 punkty Janusz Stachyra, 2 Eugeniusz Skupień, 1 Zbigniew Krakowski, bez punktu Jarosław Szymkowiak. To oficjalne wyniki ósmego wyścigu. 5-1 w wyścigu właśnie ósmym i 34-14 Prowadzenie drużyny Włókniarza Częstochowa podopiecznych trenera Marka Cieślaka.
No i jak to miło, tego się chyba nie spodziewali najwięksi 38 wyścig i kolejne podwójne zwycięstwo biało-zielonych. Wygrał tym razem Janusz Stachura
20 punktów przewagi gospodarzy.
w czasie 72 sekundy i 45.
Cóż więcej powiedzieć po tych 8 wyścigach i po tym, co prezentują zielonogórzanie.
Na drugiej pozycji zameldował się Eugeniusz Stupień, trzeci był Zbigniew Krakowski, bez punktów tym razem Jarosław Szymkowiak. 5 do 1.
Ostatnie 4 wyścigi tego spotkania zielonogórzanie przegrali w stosunku 1 do 5. Jak będzie w wyścigu dziewiątym, w którym wystartują w kasku czerwonym Sławomir Drabik, w kasku żółtym Andrzej Huszcza, w kasku niebieskim Dariusz Rachwalik i w kasku białym w miejsce Piotra Kuźniaka Grzegorz Walasek. Dowiemy się za niespełna 70 kilka sekund. Dotychczas zielonogórzanie niczym nie zaimponowali. Dwukrotnie zwyciężył Andrzej Huszcza, oprócz Sławomira Drabika jest niepokonanym na częstochowskim torze zawodnikiem i właśnie z tego powodu ten wyścig dziewiąty jest interesujący. Andrzej Huszcza wygrywa start i on wychodzi na prowadzenie, za nim para gospodarzy. Dariusz Rachwalik, który ma defekt motocykla. Na trzeciej pozycji teraz Grzegorz Walasek, drugi Sławomir Drabik, prowadzi Andrzej Huszcza. W swoich dwóch pierwszych wyścigach zwyciężył w znakomitym stylu. Teraz prowadzi przed Sławomirem Drabikiem, ale Drabik z niejednego pieca już chleb jadł i na pewno będzie walczył o jak najlepszą pozycję. Przecież on też w tym spotkaniu dwa razy wygrał. Emocjonujemy się pojedynkiem Huszcza-Drabik. Trzeci jedzie Walasek, zdefektowała maszyna Rachwalikowi. On już nie jedzie w tym wyścigu. Andrzej Huszcza, za nim szaleńcze ataki Sławomira Drabika. Kończy się trzecie okrążenie. Czy Andrzej Huszcza dowiedzie zwycięstwo do mety? Będzie to równoznaczne z tym, że zielonogórzanie wygrają pierwszy wyścig w tym spotkaniu, bo przecież Grzegorz Walasek jedzie na trzeciej pozycji. Andrzej Huszcza prowadzi. Andrzej Huszcza chyba odzyskał wreszcie znakomitą formę z poprzednich sezonów. Andrzej Huszcza zwycięża po raz trzeci w dzisiejszym spotkaniu przed
Andrzej Huszcza, Sławomir Drabik, Grzegorz Walasek oto kolejność ósmego wyścigu, 73 sekundy i 27 setnych strata zwycięzcy tego wyścigu.
Sławomirem Drabikiem, który zdobywa 2 punkty, 1 punkt dla Grzegorza Walaska, 4-2 w wyścigu dziewiątym. Pierwsze zwycięstwo zielonogórzan. Przypomnę, defekt motocykla zaraz już na pierwszym łuku miał Dariusz Rachwalik. Trzecie kolejne zwycięstwo Andrzeja Huszczy, 4-2 dla zielonogórzan w wyścigu dziewiątym.
Andrzej Huszcza pierwsze miejsce i 3 punkty, 73 sekundy i 27 setnych, drugie miejsce 1 punkt Sławomir Drabik, na trzeciej pozycji Grzegorz Walasek, przed punktem tym razem Dariusz Rachwalik.
Zielonogórzanie zmniejszają różnicę punktową po 9 wyścigach. Zielonogórzanie mają na swym koncie 18 punktów, a gospodarze 36.
Zdaje się, że znowu zaczyna skakać nam na głowę.
Ponownie rozpadał się nad częstochowskim stadionem i nad całą Częstochową deszcz, a już zawodnicy startują w wyścigu 10. Gustafsson, Osumek, Szańczuk, Stachyra. Wyścig rozpoczęty. Kto najlepiej? Henka Gustafsson atakuje po zewnętrznej Janusz Stachyra. On wychodzi na prowadzenie. Stachyra na prowadzeniu, za nim Henka Gustafsson. Jako trzeci jedzie Sebastian Osumek, a stawkę zamyka jadący w kasku białym Mariusz Szańczuk. Na prowadzeniu nadal Janusz Stachyra, za nim Henka Gustafsson. Mamy ogromne kłopoty z przeprowadzeniem dzisiejszej relacji. Kłopoty techniczne, wiadomo, kamery nie są przystosowane do tego, aby pracowały w tak rzęsistym deszczu. Przeszkadzają nam tu też kibice częstochowscy. Ja niewiele widzę z naszego stanowiska. Prowadzi na pewno Janusz Stachyra, za nim Henka Gustafsson. W kasku niebieskim na trzeciej pozycji jedzie Sebastian Osumek, a stawkę Rafał Osumek, a stawkę zamyka Mariusz Szańczuk. Ostatnie okrążenie. Na pewno zwycięży sensacyjny pogromca Henki Gustafssona w tym wyścigu. Janusz Stachyra ku ogromnej uciesze kibiców zgromadzonych na stadionie Włókniarza zwycięża Janusz Stachyra przed Henką Gustafssonem, któremu zapisujemy 2 punkty, 1 punkt dla Rafała Osumka. Bez